Ten punkt, nie wiem, czy tu widzicie ten punkt, który ja rysowałem, zaznaczyć ten punkt w tej samej odległości od punktu A do punktu B, tej samej odległości, w jakiej jest punkt B od punktu A, ten punkt znajdujemy i rysujemy teraz z tego punktu ze środka zwierciadła do tego punktu prostą, przedłużamy ją dalej, tak? Więc ten kąt właśnie w ten sposób można rysować, czyli odkładamy tą długość tu w tę stronę i rysujemy teraz ten odcinek, tak? I potem go przedłużamy dalej. I jeszcze drugi promień, właśnie wiemy, co znaczy ognisko, że w ognisku, ognisko to jest taki punkt, w którym przecinają się promienie, po odbiciu od zwierciadła promienie równoległe do głównej osi optycznej, więc rysujemy promień równoległy do głównej osi optycznej, on się odbija od zwierciadła w ten sposób, że przechodzi przez ognisko, przedłużamy to dalej i te promienie się potem tu przetną. No, moglibyśmy ten jeszcze trzeci promień rysować, czyli promień, który przechodzi przez ognisko. On po odbiciu się od zwierciadła powinien być równoległy do głównej osi optycznej, ale ten promień tu by nam zaciemnił. No możemy go narysować, ale zaciemniłby nam tu obraz i nie jest konieczny do wyprowadzenia tego równania. Ale gdyby było jakieś tam zadanie konstrukcyjne na przykład na maturze albo nie na maturze i kazano by nam wszystkie te promienie narysować, no to jeszcze jest trzeci promień, czyli z punktu B promień przechodzący przez ognisko, on potem odbija się od zwierciadła i po odbiciu jest równoległy do głównej osi optycznej. I on też powinien przejść przez ten punkt, w którym się przecięły te dwa pierwsze promienie. Ale my nie potrzebujemy tego już trzeciego promienia, ponieważ te dwa nam wystarczą do wyprowadzenia. I teraz właśnie, jeżeli oznaczycie to tak, jak to oznaczyłem, czyli AB to jest początek, koniec tej strzałki, A', B', początek i koniec tego obrazu tej strzałki. Punkt O to jako środek zwierciadła, punkt C to jest punkt, w którym ten promień równoległy do głównej osi optycznej odbija się od zwierciadła i ognisko oznaczycie F, to praktycznie całe wyprowadzenie, które tu zaraz zobaczycie, będzie ten zapis, tu będzie praktycznie identyczny aż no do samego końca, aż do tego wzoru, z wyprowadzeniem wzoru dla podobnego przypadku, gdzie x jest większe od f dla soczewki skupiającej. No i zaraz właśnie to pokażę. Mam obok właśnie specjalnie mam to wyprowadzenie, żebyśmy porównali. O, przypomnę, to jest to, co tu teraz robimy, jest odpowiednikiem tego, co robiliśmy na poprzedniej lekcji dla soczewki skupiającej dla przypadku, gdy przedmiot świecący, to jest przedmiot świecący, jest w odległości większej niż ogniskowa, czyli jest, jak to jest ognisko, to jest za ogniskiem, licząc od soczewki. To proszę zobaczyć, że szukaliśmy najpierw szukaliśmy tej pierwszej, szukaliśmy dwóch par trójkątów podobnych. Pierwsza para to była ta dla trójkątów o bokach AB i A', B' i o wierzchołku w punkcie O, czyli ABO, A', BO, i z tego uzyskiwaliśmy stosunek, powiększenie, czy stosunek wielkości obrazu do wielkości przedmiotu świecącego jako Y do X. I potem druga para jeszcze była trójkątów podobnych, to było to COF1 i A', B', F1. U nas F1 nie będzie przy zwierciadle, bo tam zwierciadła mają jedno ognisko, tu akurat soczewki miały dwa ogniska, więc tylko taka różnica będzie, że nie będzie F1, tylko będzie F. To jest nawet prościej, bo jest tylko jedno ognisko, nie ma znaczenia, jakie oznaczymy, nie potrzeba indeksu żadnego, tak? No i teraz przypomnę potem właśnie z tych dwóch kolejnych, z drugiej pary trójkątów podobnych szukaliśmy powiększenia, czyli stosunek długości tego boku do długości tego boku. No, w tych dwóch trójkątach nie było tego boku, ale długość tego boku jest równa jak długość CO, czyli to do tego, to jest powiększenie wtedy, bo CO ma taką długość jak wielkość przedmiotu świecącego. To do tego ma się jak ten bok do tego boku. I z tego nam wychodziła właśnie znaczy kolejny stosunek właśnie, który wyrażaliśmy później przez długości, znaczy przez odległości przedmiotu świecącego od soczewki ogniskowej i obrazu od soczewki. Ale znaczy, tylko pokażę jeszcze raz o tą część. Zobaczcie, że porównajcie sobie tą część aż do końca tu i to, co za chwileczkę tu zrobimy. I proszę porównać teraz ten zapis. Praktycznie jest identyczny, tylko różnica jest taka, że tam było F1, a teraz jest F. No bo tu jest tylko jedno ognisko, tak? No to zróbmy to jeszcze raz. Więc zaczynamy. Więc szukamy tych dwóch, najpierw tych dwóch, no szukamy dwóch par trójkątów podobnych, z których obliczymy na dwa sposoby powiększenie, czy stosunek do wielkości obrazu do wielkości przedmiotu świecącego. Więc pierwsza para trójkątów podobnych to jest trójkąt ABO i A', B, A', B, A', B', O. To są trójkąty podobne i z tych trójkątów obliczamy, no mają tak, mają kąt prosty, jeden i drugi ma kąt prosty i mają jeszcze jeden kąt taki sam, ten kąt alfa, więc i trzeci kąt jest też taki sam, więc mamy dwa trójkąty o takich samych kątach, więc stosunki odpowiadających sobie boków są równe. No i tu już przyspieszymy, czyli powiększenie to jest długość tego odcinka do długości tego odcinka, czyli wielkość przedmiotu do wielkości, wielkość obrazu, przepraszam, do wielkości przedmiotu świecącego, to do tego ma się jak A' O do A O. A A' O to jest Y, a A O to jest tu X. Więc z pierwszej, zawsze z tej pierwszej pary wychodzi nam to powiększenie Y przez X. I teraz ta druga para trójkątów podobnych, znaczy no tu jeszcze będzie nie do końca te trójkąty będą widoczne, więc to są trójkąty A', B', F i taki troszkę oszukany trójkąt COF. Oczywiście COF to nie jest żaden trójkąt, ale pamiętajcie, że tak naprawdę to ognisko, znaczy wzór na odległość tego ogniska od tego zwierciadła wyprowadziliśmy przy pewnym założeniu. Przy jakim założeniu? Że przy takim założeniu, że te promienie, które tu się przecinają, są bardzo bliskie głównej osi optycznej. My po prostu oddaliliśmy ten promień od tej głównej osi optycznej, żeby było to widoczne. Wtedy widać, że na pewno odcinek C, że CO to nie jest właśnie, nie, znaczy w ogóle to nie jest odcinek, to jest fragment okręgu. Ale gdybyśmy ten promień, tą strzałkę tu skrócili, czyli ten promień, o ten byłby bardzo tu blisko głównej osi optycznej, to wtedy ten odcinek CO trudno byłoby odróżnić od fragmentu linii prostej, prostopadłej do głównej osi optycznej. Więc tu ze względu na pewną jasność, znaczy widoczność tu, to powiększyliśmy, oddaliliśmy ten promień od głównej osi optycznej i dlatego ten odcinek CO no nie jest ani prostopadły do głównej osi optycznej, ani nie jest fragmentem właśnie linii prostej. Więc tu troszkę właśnie pamiętajmy o tym, więc tu będziemy zakładali, że CO jest odcinkiem prostopadłym do głównej osi optycznej, czy do tej prostej i wtedy mamy właśnie trójkąt COF i trójkąt A', B', F. Są to trójkąty podobne, mają tu taki sam kąt. O, tu mamy dwie proste przecięte, więc ten sam kąt jest. Tu jest kąt prosty i tu będzie taki oszukany lekko kąt prosty. Ale pamiętajcie, że to jest tym bliższe prawdy, im ten promień jest bliższy głównej osi optycznej.
No i teraz widzimy, że w tych dwóch trójkątach, no w jednym mamy A', B', ale w drugim nie mamy AB, ale mamy CO. Długość CO jest taka jak długość AB, czyli A', B' do AB ma się tak jak A', B' do CO, a A', B' do CO ma się tak jak A' F do FO. I tu zapiszemy, że podobne są trójkąty COF i trójkąt A', B', F. I tak jak powiedziałem teraz, że stosunek, znaczy powiększenie, o tu zabrakło mi jeszcze jednej kreski, że powiększenie, czyli stosunek wielkości obrazu do wielkości przedmiotu świecącego, to zamiast długości AB, zamiast długości AB zastępujemy to długością odcinka CO i teraz A' B' do CO, czyli długość tego boku do długości tego boku ma się tak jak długość tego odcinka, czyli F A' albo A' F do długości tego odcinka, czyli OF albo FO. Jak zapisałem OF i A' F, tak? Znaczy zapisałem tu dokładnie tak samo jak przy tym wyprowadzeniu dla soczewek, dlatego żebyście mogli to porównać. Więc jak otworzycie zeszyt na wyprowadzeniu dla tego równania soczewki skupiającej dla przypadku x większego od f, to dokładnie będzie taki sam zapis. Staram się trzymać dokładnie nawet kolejności tu, która literka jest na początku, która jest na końcu, żeby było identyczne. Teraz zobaczmy. A' F, A' F to jest odtąd dotąd, to jest od Y odejmujemy tą odległość, a tą odległość to jest F, czyli Y minus F, czyli długość tego odcinka to jest to cały, czyli Y minus ta część, czyli minus F. A znowu AO, AO, no przepraszam, nie, gdzie to jest, tu jest OF, przepraszam, to jest OF, OF, to jest OF, to jest nic innego, tylko ogniskowa. No i teraz mamy wzór na powiększenie, dwa wzory na to samo powiększenie, to jest, czyli muszą być identyczne, więc porównujemy prawe strony, porównujemy i tak jak wcześniej wymnażamy jak na skos czy na krzyż, tak jak mówiliśmy, czyli jak inaczej mówiąc wymnażamy przez obie strony przez iloczyn mianowników. To wymnożyliśmy, przenosimy wyraz z f na lewą stronę i dzielimy przez x, y, f wszystkie wyrażenia. Wychodzi nam 1 przez x plus 1 przez y wynosi 1 przez f i w tym naszym równaniu wszystkie te wielkości to są odległości, więc x, no to jest przypadek dla odległości przedmiotu świecącego większej niż ogniskowa, który znajduje się poza ogniskiem, licząc od zwierciadła. I wszystkie te wielkości x, y, f to są długości, a więc są one dodatnie. I podobnie jak wcześniej staramy się wzór na powiększenie wyrazić przez x i przez f, bo zwykle nie znamy na początku w odległości obrazu od zwierciadła, więc z tego równania soczewki obliczamy y i wstawiamy do tego wzoru. No to przekształcamy ten wzór, właśnie Żeby 1 przez y obliczamy, czyli 1 przez x na drugą stronę przenosimy. Wspólny mianownik po prawej stronie, jest to wspólny mianownik, odwracamy ułamki po obu stronach, mamy po jednym i wstawiamy to y do wzoru na powiększenie. Wstawiliśmy, x się skraca, mamy wzór na powiększenie i też tak jak wcześniej, żeby łatwiej było narysować wykres zależności powiększenia od odległości przedmiotu świecącego od zwierciadła, to zauważmy, że to P jest równe 1, czy powiększenie jest równe 1, czy jeżeli to jest równe 1, a jak prawa strona jest równa 1, to wymnażamy przez mianownik, przenosimy to f na drugą stronę, to dla x równego 2f powiększenie jest równe 1, czyli jak przedmiot świecący znajduje się w odległości równej dwóm ogniskowym, to wtedy mamy wielkość przedmiotu świecącego i obrazu jest taka sama. Jeszcze tylko tu zauważmy, z czym mamy do czynienia. Mamy obraz jest rzeczywisty. Dlaczego? Bo rzeczywiście te promienie, które wychodzą z tego samego punktu, przecinają się w jednym punkcie. Czyli gdybyśmy w tym miejscu umieścili ekran, to właśnie w tym miejscu na ekranie powstałby obraz punktu B. Czyli obraz rzeczywisty powstaje. Oczywiście, gdybyśmy teraz takie promienie rysowali teraz z tych kolejnych punktów, no to tu obrazy tych punktów znalazły się tu bliżej punktu tego A', tak? Czy obraz jest rzeczywisty? No i widzimy, że jest odwrócony. To czy jest powiększony, czy pomniejszony, no to nie ma tu jednoznacznej. W naszym przypadku jest powiększony, bo to widzimy, ale to zależy właśnie od tego, jak daleko od środka zwierciadła znajduje się ten przedmiot świecący, także tu nie ma jednej zależności, w zależności gdzie on jest, może być ten obraz zarówno powiększony, jak i pomniejszony, więc tu już więcej nie piszemy. Więc na pewno jest rzeczywisty i na pewno jest odwrócony. No więc już mamy te dwa wzory, czyli mamy równanie zwierciadła dla tego przypadku i mamy wyprowadzony wzór na powiększenie dla tego przypadku. Wzór na powiększenie wyrażone przez odległość przedmiotu świecącego od zwierciadła i przez ogniskową. To trochę przyspieszam, ponieważ ta lekcja jest już, no, porównania są bardzo podobne, dlatego będę tu troszkę krócej mówił. Dobrze. I teraz kolejny przypadek. Nadal jest zwierciadło wklęsłe, ale teraz przedmiot świecący jest między ogniskiem a zwierciadłem. Czyli rysujemy znowu zwierciadło, ognisko. Przedmiot świecący teraz jest między ogniskiem a zwierciadłem. Tam, o ile pamiętacie, jak rysowaliśmy podobny, ten sam przypadek dla, no może zaraz pokażę szybciutko.
O. Jak było odpowiednik tego wyprowadzenia dla soczewki skupiającej, to też tu był przedmiot świecący między soczewką a ogniskiem, czy odległość jest mniejsza niż ogniskowa, to ja mówiłem, żeby tą przedmiot świecący rysować, żeby czasami nie rysować go dokładnie w połowie odcinka między tym ogniskiem a soczewką, ponieważ wtedy obraz powstałby właśnie w miejscu, gdzie jest to ognisko i by coś tam sugerował. W tym przypadku, ponieważ po drugiej stronie niż ognisko mamy obraz powstanie, więc tu akurat przy rysowaniu nie ma potrzeby znaczy uwzględnienia takiego warunku. Czyli tu czy w dowolnym miejscu można tą strzałeczkę narysować, nawet w połowie, tu praktycznie narysowałem blisko tu połowy, ale tu nie ma żadnego znaczenia. Na szczęście, że ten obraz pozorny, który powstanie, on powstanie po drugiej stronie niż jest ognisko. No i teraz co? Rysujemy tą strzałeczkę.